Dzień zbliża się już ten, zmieni się pieszych los. Piechu spełni swój sen, zasadą będzie szos.
Cześć, witajcie w kolejnym filmie na Motokanale. Dzisiaj pokażemy Wam kawał naprawdę wielkiej polskiej historii.
Witam w jedynym na świecie oficjalnym Muzeum Polskiego Fiata 126. Włoskie modele mnie nie interesują. Wszystkie moje samochody są fabrycznymi oryginałami z fabryki lub z ośrodków badawczo-rozwojowych, cywilnych i mundurowych. Prywatne przeróbki w ogóle mnie nie interesują. I drugi rygor, który sobie sam narzuciłem, to tutaj nie zbieram trupów.
Przeczytałem gdzieś, że Polska była jedynym krajem, który dostał od Fiata oficjalne pozwolenie na używanie frazesu Polski Fiat.
Tak, jest to związane z kilkudziesięcioletnią historią współpracy Polski i Włochów, bo myśmy już w okresie międzywojennym produkowali Fiaty licencyjne, Fiaty 508 i one już wtedy miały nazwę Polski Fiat. Po <clears throat> zmianie ustroju, po II wojnie światowej, kiedy nastąpiło nawiązanie współpracy najpierw w związku z Fiatem 125, też Włosi, żeby utrzymać tradycję, wieloletniość związków, pozwolili używać nazwy Polski Fiat 125. Proszę zauważyć, że Rosjanie, którzy dostali Fiata 124, nie mieli prawa w ogóle używać nazwy Fiat. Była Niwa, Łada, ale nie było Fiata 124. Samochód, który dzisiaj przyjechał do muzeum po kapitalnym remoncie, ten samochód został wykonany w fabryce dla Zakładowej Straży Pożarnej. Otóż dlaczego? Straż Zakładowa miała duże, ciężarowe samochody, a na placu zawsze stały kontenery, palety z towarem, samochody z produkcji, było ciasno. I w razie zagrożenia to wyjazd tych wielkich samochodów trwałby niewspółmiernie długo w stosunku do możliwości. W związku z czym zapadła mądra decyzja, bo wiadomo, że jeżeli się wykrywa pożar w momencie, kiedy on zaczyna dymić, a jeszcze nie ma płomienia, no to jest chwilka, moment i jest po pożarze. Zrobiono malucha, który był takim samochodem szybkiego reagowania. Wyjeżdżał samochód, 2-3 minuty, pożar ugaszony, akcja zakończona.
Maluch zrobił się samochodem masowym. Nadal był samochodem prostym. Bo przecież podstawy konstrukcji malucha sięgają 1936 roku. To nie była konstrukcja nowoczesna na tamte czasy, ale była sprawdzona, idiotoodporna i życie potwierdziło to. Nawet jak ktoś zapomniał o oleju, czerwona lampka z ciśnieniem się paliła, to potrafił 50 km przejechać bez szkody dla silnika, co w dzisiejszych samochodach jest nierealne. Zarżnąć malucha trzeba było mieć talent.
Powstrzyma kraj, gdy wyruszy na raj. Fiat, Fiat, Fiat. Trzyma cię pas, ciśniesz nogą na gaz. Start, start, start.
Ten samochód, czy ten wóz pancerny, jak to nazwać w ogóle?
Maluch, po prostu maluch.
Maluch. <laughs> Ten po prostu maluch, on również służył w Bielsku, tutaj u nas.
Tak, był w jednostce powietrzno-desantowej. Oficjalna nazwa tego modelu to jest LPT, lekki pojazd terenowy. Rozwinięcie skrótu, ale wojsko przekazało go w pewnym momencie do Wojewódzkiej Kolumny Transportu Sanitarnego. Moc tego samochodu uzyskano w ten sposób, że są zamontowane dwie skrzynie biegów, jedna za drugą. Normalne maluchowskie skrzynie. Druga skrzynia zmniejsza obroty, ale podnosi moment obrotowy. Ten samochód w warunkach bojowych, czyli w terenie nieutwardzonym, wiezie 7 żołnierzy z pełnym ekwipunkiem, a ekwipunek komandosa waży ponad 30 kg, ciągnie za sobą armatę przeciwpancerną GK-8D o kalibrze 42 mm. On ma zaczepy z przodu i z tyłu do holowania armaty, także może i na wstecznym, i na jedynce. I wiezie zapas amunicji dla żołnierzy, dla armaty, tudzież własny zapas paliwa, pozwalający na przejechanie, podkreślam, w warunkach bojowych, bez dotankowań, co najmniej 1000 kilometrów.
Czyli tak de facto polska myśl technologiczna pozwoliła na patencie przez dołożenie drugiej skrzyni biegów zrobić coś w stylu reduktora.
Tak, tak, tak.
Polski reduktor, dwie skrzynie biegów. I ten akurat egzemplarz, on rzeczywiście brał udział oprócz szkoleń, czyli był zrzucany z samolotu?
Tak, tak, z samolotu, ze śmigłowca.
Pewnie no, siedzi pan w tematach motoryzacyjnych, kojarzy pan tą słynną na cały świat serię filmów Szybcy i Wściekli.
Tak.
I do pewnego momentu dało się to oglądać, potem to weszło według ludzi w granice absurdu, między innymi jak z samolotu zrzucali samochody ze spadochronem, a my mamy polską historię, która wydarzyła się naprawdę.
Tak, tylko że oni robili te zrzuty na monitorze A w oryginale rzuca się przecież czołgi, artylerię. Robi się to w ten sposób.
Tak.
Jest podest typu paleta zakupowa. Do niej jest przymocowany spadochron, nie do pojazdu. Pojazd jest przymocowany do palety, a pod paletą są dętki napompowane. Odpowiednia ilość odpowiedniej średnicy do odpowiedniego ciśnienia. I lądując, zależnie od wysokości, od szybkości samolotu, jest to wszystko regulowane w samolocie, lądując na ziemi, dętki pękają i hamują.
Czy to, co tutaj widzę, bo mam takie dziwne wrażenie, że to może być coś na zasadzie wyciągarki.
Tak, na środkowym kole lewym jest zamontowana autowyciągarka i to jest lina do niej.
Wyciągarka. <laughs>
Samochód był w testowaniu postawiony na stacji ratowniczej na Salmopolu nad Szczyrkiem i jak były te gigantyczne zimy tutaj u nas, gdzie zaspy sięgały ponad metra, miejscami do 1,5 metra, to żeby dotrzeć do domków góralskich, nie powiem, że chałup, rozrzuconych po stokach, to był do wyboru spacerek na nartach, lot śmigłowcem albo jazda tym samochodem. Stanowił rezerwę magazynową części dla maluchów, które były w posiadaniu żołnierzy w jednostce i był stopniowo szabrowany, szabrowany. Tak wygląda, jak go dostałem.
Ojej.
Aż w końcu trafiły szczątki w moje ręce. Dostałem z Wojskowego Instytutu Broni Pancernej z Sulejówka pełną dokumentację tego samochodu. I według tej dokumentacji moi mechanicy, których zresztą dzisiaj widzieliście, przez 3,5 roku odtwarzali ten samochód. Zapraszam do tyłu tego samochodu.
O, no powiem panu, tego się nie spodziewałem całkowicie.
Jest to jedyny egzemplarz na świecie specjalnego samochodu w wydaniu wojskowym, ma oczywiście małego Fiata. Samochód był testowany i powstał w Wyższej Oficerskiej Szkole Wojsk Łączności w Zegrzu pod Warszawą. Docelowo takich samochodów miało być zrobionych 21, bo tyle było uczelni wojskowych w kraju. Każda miała mieć po jednym egzemplarzu. Rola tego samochodu to przy znacznej oszczędności paliwa w porównaniu z UAZ-ami czy innymi samochodami pilotowymi prowadzenie kolumn pojazdów wojskowych w drodze na poligon, ale po wjechaniu na teren grząski na poligonie zdejmuje się tylne koła, zakłada się gąsienicę A na głębokim śniegu i na bagna pod przednie koła podpina się płozy. I jest to wtedy wszędołaz. Motosanie, samochód, który dojedzie wszędzie. Samochód jest wyposażony w broń, tak jak w czasie służby w jednostce wojskowej. Z tyłu jest zamontowany ręczny karabin maszynowy Diegtiarewa. Na skrzyni, na tylnym siedzeniu leży AK-47 Kałasznikow i na przednim siedzeniu broń osobista kierowcy w kaburze jest Makarow P-63. Żeby z pełnym wyposażeniem ten samochód utrzymać w moich rękach, musiałem założyć oficjalne muzeum.
Ważne też jest, że to, co wszystko tutaj stoi, polska myśl technologiczna, ale też Polacy, później użytkownicy, sami udowadniali, że te auta, mimo tego, że w porównaniu z Mercedesami, z amerykańską motoryzacją, no to troszeczkę odstawały, ale sami Polacy tak de facto chyba pokazali, że te samochody są genialne, zwłaszcza jak na nasze warunki, bo mamy Sobiesława Zasadę, który wystąpił w rajdzie Monte Carlo maluszkiem. Mamy też trójkę, tylko nie jestem w stanie zweryfikować ich nazwisk, ludzi z Krakowa, którzy objechali kulę ziemską maluchem.
No trochę to nie tak dokładnie z tą kulą ziemską. Znaną postacią, jeśli chodzi o malucha, to jest Arek Fiedler, Arkady Fiedler, wnuk Arkadego Fiedlera, który był pilotem w czasie bitwy o Anglię i napisał sławną książkę Dywizjon 303. Otóż Arek na rozruch przed laty objechał po granicy Polskę. Polnymi drogami, jak najbliżej będąc przy pasie granicznym. Później jego druga podróż rozpoczęła się w Kairze, skończyła się w Kapsztadzie. Na siekierę z góry na dół przez całą Afrykę. Po sukcesie pojechał na trasę Istambuł-Pekin. Z kolei też na siekierę, ale poziomo przez kulę ziemską. I przed epidemią szykował się do przejechania Panamerykanki, czyli od koła podbiegunowego w Kanadzie do przylądka Horn. No niestety pandemia zamknęła temat, ale w tej chwili szykuje się do przejazdu z powrotem Afryki z maluchem elektrykiem, ale zrobionym przez siebie z ogniwem fotowoltaicznym na dachu jako źródło energii.
De facto maluchy to symbol takiej odwilży, symbol rewolucji tej za Gierka. Ludzie dostali nadzieję.
Tak, tak. Przy czym w ogóle historia powstania fabryki jest bardzo ciekawa, bo proszę zauważyć, że czas potrzebny od kupna licencji na Fiata 125 do rozpoczęcia jego produkcji wyniósł prawie 4 lata.
Dręczy cię myśl, żeby trudy te zniósł. Fiat, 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 bo jedno wiesz, przecież ma wygrać nasz nowy wóz. Fiat, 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 tak marzy się i śni szczęście.
A sławny kawał o maluchu <clears throat> z czasów, kiedy maluch za PRL-u zaczynał być produkowany, po nocy poślubnej młoda żona budzi się, trzepie swojego świeżego męża, mówi, jakżeś ty mnie ohydnie okłamał. Jak mówiłeś, że masz malucha, to myślałam o maluchu, o samochodzie.